Cześć koziorożce, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za cierpliwość. Już wróciłam po dwóch remontach i dwóch chorobach, także kochani, już jestem. Wracam do Was z taką przedłużoną tygodnióweczką od dzisiaj, czyli od 13 kwietnia do 23 kwietnia 2023. Kochani, talie są dwie, główna, dopowiadająca, przetasowane, już na Was tutaj czekają, kochani. Zaraz sobie zobaczymy, co tam u Was. <coughs> Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane, kochani. Zatem sprawdzimy sobie, kochane koziorożce, jaka jest Wasza energia główna. Ok. Zobaczymy, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, jak Wy się z tym wszystkim macie, w sensie co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki dla związkowców, związki dla singli, niespodzianka, praca, finanse i wynik bądź rada tego czytanka. Ok, moje kochane koziorożce, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje, dziękuję, kochani, że wracacie tutaj do mnie, jest mi bardzo miło. Dobra, koziorożce, koziorożce, energia dla Was, tydzień 15, 16, od 13 do 23 kwietnia 2023. Poproszę energię główną dla koziorożca. Tak, ty. 9 kielichów, ktoś będzie sobie dogadzał, <laughs> co? Kochani, 9 kielichów, wiara, nadzieja i miłość. Kierujemy się, słuchajcie, miłością do wszystkiego i do wszystkich. To jest wasza energia. Uważamy, kochane koziorożce, na to, żebyśmy, uwaga na to, żeby nie być naiwnym, słuchajcie, w ciągu tego tygodnia, przyszłego tygodnia, ponieważ jest to super energia, jest to energia zadowolenia, takiego materialnego, zadowolenie ze wszystkiego, co się ma, wiecie? 9 kielichów, 9 kielichów i tutaj tak jest, że czasami jesteśmy aż tacy zadowoleni, że na przykład, nie wiem, wpuszczamy jakieś tam obce osoby, słuchajcie, że jesteśmy aż tacy, słuchajcie, nastawieni optymistycznie do wszystkiego, wobec każdego, że aż wpuszczamy jakieś, słuchajcie, obce osoby do naszego domu. Myślę, że nie, ale może też tak być, że ktoś tam może nas omamić, bo jesteśmy w takiej energii, ale to jest dobra energia. Tutaj mamy, słuchajcie, króla kielichów. Super. Słuchajcie, ten król kielichów to jest fajna energia. To jest energia spokoju, nabierania dystansu do takich sytuacji, które kiedyś jeszcze, słuchajcie, sprawiały, że, nie wiem, drżał nam głos i ręce nam się trzęsły. Ale teraz, kochane moje koziorożce, coś takiego się wydarzy, bądź się wydarzyło, że wy nabieracie dystansu do tych takich trudnych sytuacji. Generalnie król kielichów, on jest super cool, on się cieszy z tego, co ma, gdzie jest. Generalnie jest to osoba rozważna, jest to osoba dojrzała emocjonalnie i tu jesteście wy, kochane koziorożce. Myślę, że będziecie się super czuli W tym tygodniu i w przyszłym tygodniu. Końcówka tego tygodnia i przyszłego tygodnia. Może też tak być, moje kochane koziorożce, że dostaniecie zaproszenie na jakąś imprezę. Wiecie, taką, gdzie się będzie piło trunki, ale niekoniecznie, bądź wy będziecie, słuchajcie, organizować imprezę, bo przy 9 kielichach organizuje się też imprezy jakieś rodzinne, bądź jakieś tam, słuchajcie, spotkania ze znajomymi. Król kielichów. Też tak może być, moje kochani, że będziecie działać ze swoją drugą połówką, coś fajnego będziecie, słuchajcie, organizować. Fajnie, super energia, koziorożce, super. Zatem, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, moi kochani? Co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać? Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może wpływać na koziorożca? Tu mamy, no, 9 pentakli, kochani, kochani. A tu? Król mieczy. Kochani, wpływa na Was to, że dostaliście jakąś dobrą radę w sprawie Waszych finansów, bądź w sprawie Waszych tam, słuchajcie, rzeczy takich związanych z urzędami, sądami. I czy to jest wygrana sprawa jakaś, że jakaś kasa do Was przyszła, kochani? Jakaś większa kasa do Was przyszła, bądź jako wynik jakiegoś wygranego procesu, czegoś tam, ale niekoniecznie, niekoniecznie, ponieważ ta dziewiątka pentakli to jest zadowolenie materialne. To jest, mamy kasę, wydajemy tą kasę. To też jest, słuchajcie, to też jest jakiś większy zakup. Także ja myślę, że koziorożec, <coughs> przepraszam, że koziorożec może wyskoczył z portfela. Aha, wyskoczył z portfela, coś kupił lepszego, coś droższego, bądź, słuchajcie, pozyskaliście jakąś dobrą radę. I bazując na tej radzie jakoś, słuchajcie, zrobiliście jakiś dobry biznesik, słuchajcie, i wy jesteście zadowoleni. W sumie wiecie co, ta dziewiątka kielichów, no coś myślę, to jest zadowolenie i to jest zadowolenie, to jest zadowolenie materialne. Dziewiątka tu, dziewiątka tu. To jest przypływ gotówki, to jest dobre zarządzanie, to też jest dobre, słuchajcie, zdrowie i też generalnie przy dziewiątce pentakli pilnujemy tego, co nasze, czyli naszego domostwa, słuchajcie, dbamy też, słuchajcie, nie tylko że o dom, ale też o rzeczy dookoła naszego domu. Super, fajnie, bardzo dobra energia, koziorożce, bardzo dobra energia. To też jest, słuchajcie, ozdrowienie właśnie i to jest, mogło być jakiś lekarz, jakaś osoba, która Wam pomogła, słuchajcie, i Wy pod wpływem jesteście tego ozdrowienia i, słuchajcie, działacie dalej. No, fajna, fajna energia. Kochane koziorożce, zatem, co jest w Waszych głowach? Przepraszam, troszeczkę jeszcze dochodzę do siebie, także mogę kaszleć. Wybaczcie, kochane koziorożce. Co jest w Waszych głowach?
8 buław, kochani, jakieś wielkie działanie, jakaś dynamika, dynamika wielka. Wy czekacie na informacje, działacie. Urywanie telefonów, załatwiacie jakieś sprawy. Zobaczmy, co to za sprawy wy załatwiacie. 5 kielichów. <coughs> Wybaczcie, kochani, 5 kielichów. To może być tak, że wy czekacie na jakieś informacje z rodzinnych stron, ktoś z przeszłości, bądź, słuchajcie, wy czekacie na te informacje, bądź wy wysyłacie wiadomości, słuchajcie, do kogoś z rodziny, do kogoś z przeszłości. Aha, to jest to. Generalnie jesteście nastawieni na komunikację, na to, że będzie się dużo działo, na wielką dynamikę. To jest w waszych głowach, moje kochane koziorożce. I 5 kielichów to jest taka sytuacja tutaj, ja myślę, że po prostu może była jakaś niemoc, może nie mogliście czegoś zrobić, moje kochane koziorożce, w przyszłości, ale teraz wydaje mi się, patrząc tutaj na to, że w końcu będziecie mogli ruszyć do przodu, że w końcu będziecie mogli działać, rozmawiać z kimś na temat waszych, słuchajcie, jakichś tam planów, zamierzeń. Dobrze to wygląda. To też jest podróż. Może tak być, że wy planujecie podróż jakąś, moje kochane koziorożce. Może w rodzinne strony, bądź, słuchajcie, podróż gdzieś tam, gdzie będziecie się czegoś uczyć, czegoś nowego może dla was, bądź będziecie pogłębiać waszą wiedzę. Fajnie, dobra energia. Zatem, co przyniesie najbliższa przyszłość dla koziorożca? I to może być tydzień 17, ten kolejny tydzień, słuchajcie, najbliższa przyszłość. No, kochane koziorożce. Uuu, gwiazda, <laughs> fajnie, ale macie karty, super, koziorożce. Piszcie mi, co wy tam działacie. Ojejku, zobaczcie, i tu jest wisielec, a tu jest spełnienie marzeń i życzeń. Gwiazda nam czegoś dodaje, dodaje nam kasy, dodaje nam zdrowia, przyjaciół, dodaje nam klejnotów. Gwiazda też to jest, słuchajcie, to jest taka miłość platoniczna, to jest zadowolenie z tego, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy i takie fajne, słuchajcie, lekkie uczucia. Tutaj mamy tego wisielca. Może tak być, że koziorożec udaje się na wypoczynek. Może być jakiś dłuższy weekend, bądź, słuchajcie, weźmiecie sobie parę dni wolnego i pojedziecie gdzieś, słuchajcie, odpoczywać. Tak, odpoczywać, zbierać energię. Fajnie, dobrze, dobrze to wygląda przy tej gwieździe, ale dopowiedzmy sobie, zobaczmy jeszcze, co tam się może za tym kryć. Fajne, dobra energia, dobra energia, koziorożce. Dobra, gwiazda. Poproszę 3 karty dla koziorożca na najbliższą przyszłość.
Uuu, król buław, proszę, proszę. Czyżby ten król buław był waszym spełnieniem marzeń? Może o. Paź mieczy? Dobra, kochane koziorożce, nie wiem do kogo to, może do jednej osoby. Słuchajcie, może spotkacie jakąś znaną, sławną osobę. Dostaniecie autograf. Może idziecie na jakiś koncert, <laughs> słuchajcie. I tam, nie wiem, ktoś podpisze wam plakat. <laughs> Tak może być, dla jednej osoby. 4. Pentakle. Judgment, sąd ostateczny. No, kochani, ja jednak myślę, że tutaj chodzi o to, że koziorożec albo wygra sprawę w sądzie, albo przyjdą jakieś, słuchajcie, dobre newsy, dobre wiadomości z jakiegoś urzędu w sprawie, słuchajcie, waszego jakiegoś tam spełnienia materialnego, jakieś, słuchajcie, pomnażanie majątku, ja tutaj widzę, słuchajcie, może uda wam się kupić dodatkowe mieszkanie, może jakąś dodatkową pracę złapiecie. Generalnie tu jest jakieś korzystne podpisywanie umów, bądź, słuchajcie, jakaś taka dobra rada, którą dostaniecie od króla buław, który może być jakimś szefem wszystkich szefów, osoba, która jest charyzmatyczna, też osoba, która jest uczciwa, wiecie. Okej. Dobre newsy, dobre wiadomości w sprawie waszego majątku, w sprawie pomnażania kasy przy tej gwieździe. Fajnie, dobrze to wygląda, kochani, dobrze to wygląda. Nowa, świeża energia tutaj do Was idzie. Wow, fajnie, piszcie mi. Dobra, koziorożce w związkach, co tam u Was, kochani? Zajęty koziorożce, co tam u Was, kochani, w Waszych związkach? Tak to ujmę. Koziorożec, związkowiec, jak to wygląda? Dziękuję. 9 buław, 9 buław, 9 buław. Zobaczcie, macie dziewiątek, coś się dla Was zakańcza. I 5 kielichów, aha. Kochani, ja myślę, że razem ze swoją drugą połówką udaje Wam się zakończyć jakieś przedsięwzięcie. Co jest tym przedsięwzięciem? Co? Co może tym być? Tu zerknę, tu zerknę i tu zerknę. Wow. Kochani, ja myślę, że zakończacie jakieś sprawy sądowe, urzędowe. Te sprawy też mogą być związane z jakimś majątkiem, wiecie? Też udaje Wam się może, słuchajcie, razem z tą drugą połówką, wiecie co dopowiem, ruszyć do przodu. Ruszyć do przodu, zamknąć jakieś takie, słuchajcie, sytuacje z przeszłości. Dopowiadamy, dopowiadamy, kochani. 9. To jest, słuchajcie, dziewiątka buław, to jest dobra karta, to jest dobra energia, to jest energia zakańczania, to jest energia taka, że my wiemy, co robimy. Także wy, koziorożce, ze swoją drugą połówką, wy wiecie, co robicie. I też tak mogło być, kochani, że jesteście razem po przejściach, słuchajcie, jesteście po przejściach, czy to wspólnie tam jakoś gdzieś działaliście? Łyk wody.
Bądź jakieś takie sytuacje przychodziły, słuchajcie, w waszym kierunku, gdzie musieliście, słuchajcie, walczyć z tą drugą połówką i ja widzę, że wy tam dojdziecie, słuchajcie, do sedna sprawy i będzie ok w tej waszej sprawie. Dobra. Trzy karty poproszę. Uuu, jest słońce i teraz już powinnam przestać. Słuchajcie, jest słońce, jest pomyślność, pomyślne zakończenie waszej sprawy. Także słuchajcie, tu już jest takie troszeczkę zmęczenie, co? Przy tych dziewiątkach już człowiek jest taki zmęczony, bo już się narobiliśmy, ile można robić tutaj, ile można myśleć na temat tego i tamtego, ale ja tu widzę, że to się dla Was zakańcza i zakańcza się to pomyślnie. Kochani, i to też może być jakaś edukacja, może udaje Wam się razem ze swoją drugą połówką skończyć jakąś edukację, może nie, ale coś jest na rzeczy. Król Mieczy, słuchajcie, no, Król Mieczy, słuchajcie, to jest jakiś prawnik, jakaś osoba, jakiś większy specjalista, on ma tą wiedzę, której my nie mamy. Także może tak być, kochani, że razem ze swoją drugą połówką dostaniecie dobrą radę od jakiegoś specjalisty i będziecie wiedzieli, na czym stoicie. Dobra, jest ok. Jest rycerz mieczy, ten dynamiczny rycerz, ten rycerz, który się wykłóca, ale też, słuchajcie, ten rycerz mieczy to jest takie coś, zaraz sprawdzimy, jaka jest niespodzianka, ale to jest takie gwałtowne jakby zamknięcie sytuacji, w której jesteśmy. Będzie to bardzo szybko się działo. Ach, zobaczcie, 9 mieczy, stresik jest, zobaczcie, widzicie dziewiątka, macie dużo dziewiątek, coś się dla Was zakańcza, słuchajcie. I wszechświat pozwoli Wam to zakończyć, tą Waszą sytuację, kochani. To może być też jakaś właśnie podróż do jakiegoś specjalisty, to jest generalnie rada na temat Waszej sprawy od kogoś, jakiejś osoby, która wie, ale to idzie wszystko w dobrym kierunku. Jest okej, koziorożce, jest okej, zamykacie coś dla Was pomyślnie. Po jakimś dłuższym czasie. Single. Koziorożce, single, co tam u Was? Czy jest coś tam na rzeczy? Co jest na rzeczy? <laughs> Kochani, kochane koziorożce. Koziorożce, koziorożce to lubią konkretne czytanka. Konkretne osoby. Aha, 6 mieczy. Fajnie, super. Super, koziorożce, ja myślę, że będziecie robili razem coś z rodziną. A nie mówiłam? Zobaczcie, 4 buławy. Może tak być, że koziorożec singiel jedzie do domu. W odwiedziny, odwiedzić dom. Bądź, słuchajcie, coś będziecie razem w domu uskuteczniać. Ja myślę, że wy, kochane koziorożce, już zaraz dopowiemy, ruszacie w stronę, jakaś zmiana was czeka, ruszacie w stronę stabilizacji, single koziorożce. Co to znaczy? Co to znaczy? Jeszcze raz muszę zerknąć tu. Już dopowiadam. Ruszacie w stronę stabilizacji. Albo ktoś Wam da jakąś radę, bądź, słuchajcie, kogoś możecie poznać, single, w podróży.
Możecie kogoś poznać w podróży, bądź gdzieś będziecie jechali, słuchajcie, w wasze rodzinne strony i tam może kogoś poznacie. Rycerz kielichów. Tak może być, słuchajcie, że poznacie kogoś w podróży, jakiś romantyczny rycerz, który nam się pokazał. Okej. On coś przynosi, ten rycerz nam, wiecie? A tu jest koniec czekania. Słuchajcie, kochane koziorożce single, ja myślę, że wy z singlami to może nie będziecie długo, bo tutaj jest jakiś koniec jakiegoś czekania. Koniec jakiegoś, słuchajcie, koniec może zastanawiania się nad tym. Włożyliście w coś energię, czas i dostaniecie dobre rezultaty. Diabeł, diabeł, diabeł. Świat. Kochane koziorożce, może tak być, że wyruszacie gdzieś w jakąś podróż daleko, zagraniczną podróż, bądź słuchajcie, single, zakończacie jakąś naukę, jakiś ważny etap w waszej nauce. To jest ta inwestycja. Bądź, kochani, ściągacie jakieś kajdany, wiecie, wy uwalniacie się od czegoś, od kogoś. Może tak być, że koziorożec singiel się zamykał przed związkiem i teraz się otwiera. Że kogoś, słuchajcie, poznacie w podróży, bądź ktoś do was przyjedzie. O Jezus, nie wiem, kto tam może do was przyjedzie, kochani koziorożce, kochane koziorożce single, ale ja tutaj widzę koniec jakiegoś, słuchajcie, etapu, koniec jakiegoś tam cyklu. Aha, koniec podróży, coś nowego się będzie dla was zaczynać, moje kochane koziorożce single. Myślę, że może kogoś poznacie, naprawdę. No, na związek. Kochani, na związek, nie boimy się tego diabła. No. Jakieś rozwiązanie, słuchajcie, do was idzie. Szybko. No, jest dobrze, koziorożce. Bądźcie tam, wypatrujcie, kochani, wypatrujcie tej drugiej połówki. Dobra, niespodzianka zatem. Jaka jest niespodzianka dla koziorożca? Niespodzianka dla koziorożca na ten tydzień i przyszły, końcówkę tego i przyszły tydzień, czyli tydzień 15 i 16. Tydzień 15, 16. Niespodzianka dla koziorożca. Niespodzianka to... Jeszcze tego nie wiecie. Wow! Trzy kielichy, trzy kielichy, 6 pentakli. Super, dobrze. Kochani, będziecie opijać jakąś kasę, która przyjdzie w waszym kierunku, bądź ktoś wam odda jakiś dług. I będziecie bardzo z tego zadowoleni, będziecie się, słuchajcie, cieszyć, będziecie to opijać. To jest taka jedna sytuacja, to jest ta niespodzianeczka, że przychodzi do was kasa, z której będziecie bardzo zadowoleni.
Okej, sorry kochani, tutaj miałam... Ktoś mi tu... Michałku, mama jest zajęta. Kochani, to trzeba powiedzieć, nie można pokazać. <laughs> Trzy kielichy. To jest ta niespodzianka. Może właśnie być, słuchajcie, zaproszenie na jakąś imprezę rodzinną, bądź z koleżankami, przyjaciółkami. Jest fajnie, to jest dobra energia. Trzy kielichy. Trzy kielichy. To też jest, słuchajcie, ktoś może dać Wam radę, właśnie. Ktoś może Wam udzielić pożyczki, dać Wam dobrą radę. Tak jest właśnie przy trzech kielichach. I to jest ta niespodzianka. Czy szukacie? Czy czekacie na radę? Jeśli tak, to ją dostaniecie i ta rada będzie dla Was naprawdę dobra. To jest niespodzianka. Trzy kielichy. Dobra, kochani, praca, finanse. Koziorożce, kochani. Praca, finanse. Jest ta praca, są to finanse, <laughs> są te finanse, kochani. Praca, finanse dla koziorożca to jest, a jest umiarkowanie, jest, kochani, jest praca. I rycerz buław. Tak, słuchajcie, kochani, podążacie za tym waszym planem. Wiecie co, mam ochotę dopowiedzieć tą niespodziankę. Dopowiedzmy, co? Już nie będę taka. Te trzy kielichy, ponieważ te trzy kielichy to trójkę babka wróżyła. Ha? Tak się mówi, nie, nie, ale chcę je dopowiedzieć, bo widzę, że praca jest, jest przepływ energii w pracy, jest wszystko ok, jest, wiecie, umiarkowanie. Czyli tak może być, że koziorożec w pracy może miał przerwę i teraz wraca i słuchajcie, nadrabiacie zaległości, ale jest ok, jest praca, są finanse. O, widzicie, jasność do Was przyjdzie, to jest ta niespodzianka, przyjdzie do Was właśnie ta informacja. A, i drugi raz świat nam się pokazał, słuchajcie, no. Może być jakaś podróż, zaproszenie, bądź słuchajcie, tą niespodzianką jest rzeczywiście zamknięcie jakiegoś cyklu, który w Waszym życiu, który, słuchajcie, był jakiś może trudny. To jest ta niespodzianka. Wow, 6 kielichów. Może to być, słuchajcie, niespodzianka, podróż w rodzinne strony, nie, za granicę. I rycerz buław tutaj fajnie, słuchajcie, nie, jest okej, ta niespodzianka to jest właśnie jakaś podróż, zamknięcie jakiegoś cyklu. Jasność do Was przyjdzie, kochani, będziecie świętować. Może będziecie świętować w gronie rodzinnym, bądź, słuchajcie, ktoś z przeszłości, z kim się fajnie, słuchajcie, mieszkało, żyło, z tą osobą będziecie, słuchajcie, świętować. Nie? Fajnie, dobra, dobra energia, fajne macie karty koziorożce, jest ok. Zatem poproszę radę bądź wynik tego czytanka dla koziorożca. Wynik bądź rada dla koziorożca.
7 kielichów. Słuchajcie, coś się dla Was spełnia. O, ojejku, zobaczcie, drugi raz, rycerz kielichów. Ten rycerz, on coś przynosi. Słuchajcie, jeden z tych kielichów się Wam spełni. Co to jest za marzenie, kochani? To jest właśnie to. Wy wiecie, ja nie wiem. Tutaj też jest właśnie przyszłość najbliższa, że spełnienie jakichś marzeń. To jest, słuchajcie, przy 7 kielichach my jesteśmy takimi marzycielami. Zastanawiamy się, co będzie, jak zrobię to, co będzie, jak tamto. I w pewnym momencie wydaje mi się, że teraz dochodzi do spełnienia. Ten jeden kielich ściągamy na ziemię i coś tam się dla nas w nim wykluwa. Coś do nas coś przyjdzie takiego związanego z tym jednym kielichem, czyli z tą jedną rzeczą, nad którą chcemy się skupić i ją rozwijać. Super, fajnie, dobrze to wygląda. Kochane koziorożce, dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa!